Dzień dobry, witam wszystkich w Fit Newsach i dzisiaj porozmawiamy sobie na wiele, wiele ciekawych tematów, ale zanim przejdziemy do tego, zapraszam oczywiście do zasubskrybowania, stawienia łapki w górę, komentarza i na moje pozostałe social media, takie jak Instagram, Dejwik K K. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Tampa Pro, czy Hunter uzyskał swoje odkupienie, co może jeszcze poprawić, czy ma szansę w Teksasie rywalizować z Andrew Jacked i Carlosem Thomasem juniorem. Jay Cutler, który dotrzymał słowa i pokazał niesamowitą formę w wieku pięćdziesięciu lat, oraz Nick Walker, jego naprawdę, naprawdę ciekawy update. Zapraszam. Możemy rozpocząć od bardzo ciekawego porównania roku dwa tysiące dwudziestego drugiego z dwa tysiące dwudziestym trzecim i tego, jak pokazał się Hunter. I zobaczyliśmy zupełnie inną, pełną, dociętą wersję, która moim zdaniem dopiero się rozkręca. Myślę, że jeszcze Hunter nie pokazał stu procent, ale też w line-upie, w którym wychodził wczoraj, nie do końca wymagał tego od swojego organizmu i myślę, że razem z Benchałem sprawdzali różne rodzaje peak weeku, bo to jest dla nich najważniejsze, żeby właśnie nie zepsuć tych ostatnich dni. Wiemy, jak ciężko Hunter pracował w tym roku, jeżeli chodzi o przygotowania. Dużo zmienił w podejściu, wszystko, jak sam mówił, nawet każdy ruch na siłowni miał znaczenie oraz każdy posiłek. Hunter, jak sam powiedział, jest pierwszą osobą, która no niestety, ale musiała się przekonać na sobie. Wcześniej szejki sprawiły, że zajął czwarte miejsce na Olimpii, to, że je pił. Teraz musiał całkowicie z nich rezygnować i jadł normalne, pełnowartościowe jedzenie. Shake miał tylko raz dziennie po treningu, potem nawet zrezygnował z niego na rzecz ryby. O dużo większe czwórki, dużo większa klatka, to czego brakowało, pełność, barki, większe ramiona, ale przede wszystkim to, co za chwilę zobaczymy, czyli większe plecy. Hunter pokazał się z naprawdę dobrej strony, ale myślę, że wiele jeszcze może poprawić. Co mam na myśli? Jeżeli się przypatrzymy, to Hunter minimalnie przeładował, bo czasami w niektórych pozach widać u niego troszeczkę dół brzucha, który był minimalnie wystający, co zaraz zobaczymy w porównaniach z innymi zawodnikami. Co nie zmienia faktu, że talia była niesamowicie poprawiona. To, co widzieliśmy rok temu, a to, co widzieliśmy tutaj, to jest niebo a ziemia, ale są to małe detale, na które na pewno z Benchałem zwrócą uwagę i są one niesamowicie proste do wyeliminowania. Wystarczy po prostu jeść mniej w dzień zawodów. Jak widzimy, docięcie Huntera i forma były w końcu takie, jak chcemy.
Plecy to, czego od niego się wymagało. Czyli jak widzicie, jednak nie miał żadnego urazu nerwów. To był inny błąd, który na szczęście wychwycili z Benchałem i udało im się go wyeliminować. Zawodnikiem, który zajął drugie miejsce i może być to osoba, która najbardziej ucierpi, jeżeli chodzi o punktację, a właściwie jej brak, bo gdyby już obecnie była klasyfikacja punktowa, to John De La Rosa miałby przy dwóch drugich miejscach razem ze Stanem praktycznie zapewnioną eliminację na Olimpia, ale jak wiemy, teraz trzeba wygrać zawody, a kolejne w Teksasie Hunter na pewno ich nie omije. Zresztą sam powiedział na swoim story, że jeżeli ktokolwiek myśli, że Hunter nie wystartuje w Teksasie, to się myli. Napisał: wyjaśnijmy sobie jasno, widzimy się za dwa tygodnie w Teksasie. Tylko tutaj pytanie, czy widzimy się w Teksasie na zasadzie będę dopingował Logana Franklina na przykład, czy startuję. Tu oczywiście pół żartem, pół serio ode mnie, bo na pewno Hunter będzie startował i bo chce pokazać sobie przede wszystkim to, że może pokonać takie osoby jak Carlos junior, Thomas junior czy Andrew Jacked, którzy na pewno będą walczyli o top dziesięć mister Olympia, szczególnie jeżeli wprowadzili potrzebne zmiany w swoim, w swoich przygotowaniach i jeżeli wyjdą w formie. A o tym dowiemy się już za dwa tygodnie. Tutaj widzimy porównania i Hunter pozie tricepsem bokiem po prostu niszczy. To jest jego najlepsza poza, bardzo dobrej jakości zdjęcia, ale tutaj jak widzimy troszeczkę przez to, że przeładował ta talia, były z nią małe problemy, jest to zauważalne i powinniśmy po prostu o tym mówić, jeżeli to jest najlepszy zawodnik na świecie. Nie jest to rażące, ale myślę, że jeżeli to poprawi, może wyjść jeszcze lepszy. Do tego Hunter wydaje się, że na filmach, które wrzucał, był minimalnie ostrzejszy, jednakże tak jak mówię, to jest chyba mały jakiś błąd w peak weeku, który będzie bardzo prosty do wyeliminowania przez niego i jego trenera. Na pewno mają wiele notatek. John De La Rosa, powrót po wielu latach bez startów, drugie miejsce, walka z Hunterem. Niestety no, każdą pozę dosłownie wygrywa tu Hunter. To jest po prostu różnica czasu. John nie trenował bardzo długo. On był jednym z bardzo dobrze zapowiadających się zawodników. Hunter tutaj wygrywa formą, docięciem, rozmiarem. Jeżeli chodzi o pełność i porównanie dołu do góry, Hunter po prostu dominuje. No i tutaj w Most Muscularze szczególnie pierwsze, co się rzucało, to te czwórki Huntera, które są niesamowicie poprawione. I tutaj właśnie możecie zobaczyć w pozie mięśnie brzucha i ud, że minimalnie jest tutaj ten brzuch wzdęty.
co jest po prostu prawdopodobnie przez ilość jedzenia, bo widzieliśmy filmy, które były wcześniej wrzucane na kanał Huntera, na który zapraszam oczywiście serdecznie, i tam nie było tego widać. Miejsce trzecie i to jest bardzo, bardzo ciekawe, bo mieliśmy przez praktycznie całe porównanie na początku mm, mieliśmy Brady Kinga i do tego e, mieliśmy jeszcze zawodnika od Cement Factory, czyli Joela Thomasa, którzy zostali przesunięci i, bo tutaj mamy półfinały, jak widzimy, Hunter dominuje tutaj w tych pozach i zostali oni przesunięci, a przeskoczył ich Louis Brett, czyli zawodnik z U K. Co ciekawe, startowałem kategorię niżej, ja byłem wtedy w kategorii do stu kilogramów, on startował w sto plus i Louis wyglądał naprawdę, naprawdę dobrze. I to pokazuje jedno, forma zawsze się obroni. Louis nie ma najpiękniejszej sylwetki, jeżeli chodzi o kształty, ale na pewno zrobił to, co mówił i to, co mówił w wywiadach, czyli dołożył dwadzieścia funtów prawie w, w porównaniu od ostatnich startów i teraz zaprezentował się o wiele, wiele lepiej, kontrolował brzuch w każdej pozie, pozował bardzo ładnie, pokazywał swoje atuty, czyli olbrzymie czwórki i tutaj możemy nawet zobaczyć, że dominuje nimi nad Jonathan De La Rosą, jednak oczywiście kształtami Jonathan wygrywa, no ale tyłem, docięciem niczym nie odstaje wcale od zawodników obok. Także niesamowity wyczyn, jeżeli chodzi o Louisa Breda, trzecie miejsce. Rozmawiałem z nim, już zdążyłem mu pogratulować. Cieszy się na pewno z tego, jak małe dziecko. Taka ciekawostka, wyleciał do Dubaju, mimo że ma łącznie ze swoją partnerką szóstkę dzieci. Nie chciał tam lecieć, ona go przycisnęła, powiedziała, że musisz to zrobić, jeżeli chcesz zrobić prawdziwy progres, no bo chyba otoczenie aż szóstki stało się problematyczne. I bardzo, bardzo dobry powrót na scenę. Tutaj mamy też zawodnika, który debiutował w kategorii Open, czyli Brady King. Bardzo ładna sylwetka przyszłościowo. Muszę powiedzieć, że to jest frame, który gdy zostanie wypełniony, o, będzie naprawdę niesamowity. Tutaj mam porównanie z maja do <laughs> dzisiaj i w, w maju powiedziano, że no nie ma opcji, żeby on się wyrobił, ale jak widzicie, dociął. Działa on z Cameron Chickiem, to jest ten sam e, trener, co prowadzi teraz Blessinga, ale tak jak mówię, niesamowita rama i przyszłościowo na pewno będzie bardzo, bardzo wysoko.
Jay Cutler zrobił to, co obiecał, nie rzucił słów na wiatr i jak wypadł Regan Grimes w porównaniu do pięćdziesięciolatka, który przez dłuższy okres czasu zapominał o suplementacji i nie trenował aż tak intensywnie? Możemy zobaczyć tutaj filmy, gdzie Jay jest niesamowicie szczęśliwy i to, co powiedział, to zrobił, pokazał się bez koszulki. Nie będzie startował, ale myślę, że zaprezentował się naprawdę niesamowicie. To, co pokazał, wspominał o tym, że ma problem z dobudowaniem barków. On miał je kontuzjowane na koniec razem z bicepsami. I patrząc na Regana w porównaniu do Jaya Cutlera, muszę powiedzieć, że Regan musi się pospieszyć, jeżeli chodzi o docięcie, szczerze mówiąc, bo zostało mu już tylko cztery tygodnie, a wiemy, że przód u Regana jest zdecydowanie zawsze wcześniej gotowy. <clears throat> Wiemy, że za każdym razem trzyma więcej tłuszczu i wody, jeżeli chodzi o nogi czy pośladki, tył, ale rozmiarem. No i tutaj, szczerze mówiąc, jak przypatrzycie się na zdjęcia, wcale Regan nie zdominował jakoś Jaya, który no, jest o wiele, wiele starszy. Wiemy, że Jay był no, gigantem, ale Jay obecnie ważył chyba dwieście trzydzieści funtów, a Regan waży podobno około dwieście siedemdziesiąt, także w kilogramach to jest około dwadzieścia kilo prawie różnicy, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało na scenie co do Regana i myślę, że Regan musi naprawdę się pokazać z bardzo dobrej strony, inaczej już teraz może go bardzo dużo osób skreślić, jeżeli chodzi o to, jak wysoko go stawiali wcześniej, bo wiele osób mówiło, że Regan jest przyszłością kulturystyki, ale jak długo może ta przyszłość nadchodzić? To jest pytanie i jak długo ludzie wytrzymają z tym, żeby oczekiwać na tą przyszłość. Szczególnie ja na przykład, który po prostu uwielbiam sylwetkę Regana, ona jest topowej klasy, ale myślę, że musi troszeczkę się pospieszyć i dociąć w pień, bo nie wychodzi z byle kim. Wychodzi z Nathanem Diaszą, wychodzi z Godvito, także nie będzie to łatwa przeprawa dla niego na najbliższych zawodach. Tak jak mamy tutaj całą szóstkę, Roy Evans, który w, przeszedł z klasyka również, tak jak Brady, Joel Thomas, Jonathan De La Rosa na drugim miejscu, na trzecim Louis Brett i wygrywa Hunter, którego myślę, że wersję stuprocentową zobaczymy w Teksasie, a będzie ona, jeżeli to, co teraz zrobił, sprawiło naprawdę, że wielu z nas kopary opadły, To w Teksasie zobaczymy coś jeszcze lepszego, na pewno bardziej dociętego Huntera, bo wiemy, że po zawodach te wszystko zaczyna się, że tak to nazwę, lepiej mielić i wtedy jeszcze bardziej docinamy. Także myślę, że będzie to bardzo, bardzo ciekawa walka i w zależności od formy zawodników wiemy, że strukturą będzie ciężko bardzo Andrew wygrać z Andrew komukolwiek, ale Carlosowi niczego nie brakuje, a Hunter nałożył na siebie tyle masy mięśniowej i też sylwetki już teraz w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wcale nie ma odstającej od nich i wiele nam Teksas da odpowiedzi na to, jak będzie mniej więcej wyglądało top dziesięć, bo po Teksasie zostanie już tylko dziesięć tygodni do zawodów mister Olympia i, przepraszam, jedenaście tygodni do zawodów mister Olympia i wtedy już się mniej więcej wszystko zacznie kla- ładnie klarować i kształtować. Jednakże wielką, wielkim znakiem zapytania jest oczywiście Carlos Thomas junior, który moim zdaniem może być bardzo przyszłościowo wysoko. Jeżeli dotnie, może być wysoko już nawet na swojej pierwszej Olimpii, jeżeli się zakwalifikuje. Ale tutaj są znaki zapytania i dwa największe znaki zapytania, czyli Hunter oraz Andrew. I jeszcze jedno pytanie do Was. Skoro widzieliśmy już Huntera, który jest o wiele lepszą wersją siebie niż rok temu, myślę, że jest najlepszą wersją siebie i przebił wersję, która zajęła czwarte miejsce na Olimpii. Czy Hunter wróci do top pięć? Jeżeli wróci, to czy możemy popatrzeć na to w tą stronę, że jest to bardziej sylwetka estetyczna od Nicka, przynajmniej na papierze i przynajmniej dopóki Nicka nie zobaczymy, bo zaraz o sobie o tym porozmawiamy. I czy Hunter tak naprawdę może być w top cztery? Co mam na myśli? Bo jeżeli mamy Hadiego, Dereka i Samsona, którzy są typowani na top trzy, no to czwarty, nawet podobny strukturą do pierwszej dwójki, czyli Hadiego i Dereka Hunter, może bardzo się wpasować w te właśnie towarzystwo. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu, czy Hunter przeskoczy swoje poprzednie siódme miejsce. A teraz update Nicka. I tutaj to, o tym, o czym mówiłem, że na papierze nie ma Hunter, yy, znaczy ma Hunter bardziej estetyczną sylwetkę, ale jak porównujemy Nicka do Huntera, to Hunter ma mocne partie tam, gdzie Nick ma słabe, a Nick ma mocne tam, gdzie Hunter ma słabe. Co mam na myśli? Słabsze, o tak to można powiedzieć. Tylko że czwórki Huntera dominują na tyle w porównaniu do Nicka, że Nick był bardzo mocno kryty-, będąc bardzo mocno krytykowany właśnie za te czwórki, których mu brakowało, może dużo na tym stracić, jeżeli chodzi o pozy przodem, a wiemy, że pozy przodem um, będzie bardzo mu ciężko wygrać nawet z Andrew, z Samsonem, z Derekiem, z Hadim, z Hunterem, z wieloma naprawdę zawodnikami, bo pozy przodem, szczególnie najszerszy przodem, jest najgorszą pozą Nicka. Ale ilość masy mięśniowej, tak jak mówię, poprawa talii, którą ewidentnie tutaj możemy zauważyć, jest naprawdę na duży plus i myślę, że Nick już nie jest na pewno w kategorii mało estetycznych, a bardziej estetycznych potworów i może on walczyć o każde miejsce, szczególnie, szczerze mówiąc. To może być pierwsze do piątego, może nawet do szóstego. Co, co, dlaczego tak myślę? Ponieważ nie wiem, jak będzie wyglądał Andrew i nie wiem, jak wypadnie Carlos, bo to są osoby, które mogą pchnąć go właśnie w tym kierunku, ale pozy bokiem zawsze będą należały do Nicka, poza tyłem, bicepsy tyłem będzie należało do Nicka. Jeżeli chodzi o porównanie z Carlosem i z Hunterem oraz z Andrew, to będzie bardzo duży plus. Wiem, że Andrew bokiem wygląda o wiele gorzej niż Nick, jeżeli nie poprawił dwójek, a miał mało czasu ze względu na to, że startował niedawno na Arnold Classic. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Opinia tym razem nie tylko, że wszystko było niesamowite, ale starałem się znaleźć również minusy, które zawodnicy mogą poprawić, bo myślę, że w tą stronę powinniśmy również iść. Oczywiście są to topowi zawodnicy, wprowadzili bardzo duże e, zmiany, progres jest bardzo zauważalny, ale myślę, że dopiero topową wersję siebie szykuje Hunter na właśnie Teksas, jako że teraz znał line-up i wiedział, że raczej na spokojnie wygra te zawody, ma już kwalifikacje na Olimpię. Teraz w Teksasie będą zawody, na które nie możemy się już doczekać, a niebawem typowanie Teksasu z kimś, kto na pewno przypadnie Wam do gustu, zawodnik z zagranicy, już jutro na kanale z polskimi napisami. Dziękuję bardzo, że jesteście. Widzimy się niebawem. Do później, przyjaciele.